Witam serdecznie Państwa, robię trzeci film, trzeci film o złocie dzisiaj, dlatego jest to taki emergency film, szanowni Państwo, o złocie, bo cena złota rośnie bardzo mocno, cena złota rośnie do dolara, do funta, do euro, cena złota rośnie do wszystkiego, szanowni Państwo. Proszę zobaczyć, przed chwilą złoto kosztowało dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt trzy dolary za jedną uncję, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery dolary za jedną uncję. Następnie spadło, szanowni Państwo, do tysiąca pięciuset siedemdziesięciu dwóch dolarów i osiemdziesięciu ośmiu centów za jedną uncję i teraz pozostaje w chwilę na dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem dolarów za uncję, szanowni Państwo, ale przed chwilą było dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dolarów. Proszę bardzo, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery dolary za jedną uncję, rekord rekordów, rekord za rekordem. Dzisiaj, szanowni Państwo, złoto podbija. Taki jest efekt obniżenia oprocentowania Europejskiego Banku Centralnego, E C B, European Central Bank, czyli obniżenie oprocentowania waluty euro. No, no, no mówmy sobie wprost, w danym momencie, szanowni Państwo, no, złoto drożeje, bo po prostu jest niskie oprocentowanie jednej z największych walut na świecie. No mówmy sobie wprost, no, euro, szanowni Państwo, jest gigantyczną walutą, euro jest gigantyczną walutą, która ma pokrycie w gospodarkach, w gospodarkach, po prostu w gospodarkach, która jest także supportowana przez gospodarki, które nie mają euro. Widzicie, bo to tak nie jest, szanowni Państwo, że e, euro to jest bardzo generalnie mocna waluta pod tym kątem, że no, musimy zrozumieć, no, no w Unii Europejskiej mieszka tam czterysta czy tam ileś milionów ludzi, czy tam czterysta pięćdziesiąt, czterysta milionów ludzi. No i znaczna z tych milionów ludzi ma strefę euro, tylko że ta strefa euro także w swoich no, nogach, ma nogi, stoi na nogach, stoi na nodze polskiego złotego, stoi na nodze korony czeskiej, stoi na nodze e, szwedzkiej korony, stoi na nodze e, po części trochę norweskiej, prawda, bo Norwegia jest bardzo złączona z Unią Europejską, stoi w znacznej części na nodze szwajcarskiej waluty, bo to przecież jest środek Unii Europejskiej, w ogóle środek strefy euro. Wszystko przecież co naokoło, no to, to są kraje strefy euro, wszystko, prawda? No mówmy sobie wprost, to, to euro, euro, no dolar amerykański jest dolarem amerykańskim, no mówmy sobie, szanowni Państwo, wprost, no jest dolarem amerykańskim, tak, jest to waluta światowa i tak dalej, i tak dalej. Ma pokrycie w gigantycznej gospodarce Stanów Zjednoczonych, w gigantycznych pokładach tych wszystkich firm, tego wszystkiego, co oni tam mają i także ich zasobów, bo w Stanach Zjednoczonych oczywiście też są zasoby. Obok mają też gigantyczny kraj Kanada, który jest no właściwie dobrze nastawiony do, do siebie, powiedzmy, że są dobrze nastawieni, prawda? Oni też mają pokłady. Dolar amerykański jest mocno supportowany, prawda, poprzez backup, znaczny backup swojej gospodarki, swoich rym, swojej giełdy, tych wszystkich zasobów, tego co oni tam mają, no przecież oni mają różne różniste pokłady, bo przecież sama, same Stany Zjednoczone są duże, Kanada jest duża, prawda, więc oni mają ten backup tej waluty pod tym kątem, prawda, do jakiegoś poziomu, do jakiegoś poziomu oczywiście mówię, prawda, jakiegoś poziomu, no bo waluty tyle, które zostały wydrukowane na świecie i tyle, ile jest dolarów amerykańskich, no ale mają jakiś tam backup, prawda? Tylko że właśnie, jeżeli chodzi o euro, to euro ma gigantyczny backup. My sobie nie zdajemy sobie sprawy, że no euro jest jednak wielką walutą no, na kontynencie europejskim. Kontynent europejski to są wielkie kraje, jak ludne kraje, jak bogate kraje, jak Francja, wiecie, sześćdziesiąt milionów ludzi czy tam ile, jak Niemcy osiemdziesiąt milionów ludzi czy tam ile, jak Włosi. Wiadomo, że oni są tam troszeczkę bank-, bankrutami, nie bankrutami, no to tacy bankruci, że mają, no tacy ci bankruci z tych Włochów, że mają dziesięć razy więcej złota od nas na głowę w swoim, powiedzmy tam, nie wiem, narodowym banku, prawda, czy zwał jak zwał. Yy, yy, taka jest rzeczywistość. No Niemcy też mają bardzo dużo złota, Francuzi mają bardzo dużo złota, bo nam się mówi, że my mamy dużo złota, co jest oczywiście kłamstwem. Nie mamy bardzo dużo złota, mamy ileś tam tego złota, ale nie mamy dużo złota, szanowni państwo, mamy, mamy bardzo mało złota w porównaniu do Francuzów, do Włochów, do Niemców. Mamy bardzo mało złota w porównaniu do Amerykanów, do Szwajcarów. Mamy bardzo mało złota, szanowni państwo, nawet w porównaniu do Portugalczyków, bo Portugalczycy pi razy drzwi mają tyle samo złota, a jest ich cztery razy mniej i ich kraj, nie wiem, jest cztery razy mniejszy od Polski, powiedzmy, prawda, oni mają prawie tyle samo złota pi razy drzwi, co my. Ale powracając do samej waluty, no tak się kończy właśnie obniżenie oprocentowania, no bo jeżeli mamy sytuację, w której... Yy, jeżeli mamy sytuację, w której, szanowni państwo, no obniża się tak skrajnie oprocentowanie, no to wiadomo, że ludzie będą przerzucać w złoto, bo kto chce trzymać pieniądze na dwa procent, prawda, czy kto chce trzymać pieniądze na półtora procenta, no to już lepiej trzymać to w złocie, prawda, bo jednak waluta walutą, prawda, zawsze może upaść, prawda, euro może upaść, funt może upaść, wszystko może upaść, dolar może upaść, no taka rzeczywistość, ta, tak to wygląda, no upaść pod tym kątem, że być y, strasznie stratnym nad czymś takim, prawda, no bo przecież dolar amerykański w dwa tysiące ósmym roku spadł do dwa złote, przecież w kantorach płacono sto siedemdziesiąt dziewięć złotych za sto dolarów amerykańskich, tak to wyglądało. No ale ja robię ten film po to, szanowni państwo, aby powiedzieć, że proszę bardzo, dwieście pięćdziesiąt osiem, szanowni państwo, dwieście pięćdziesiąt osiem, dwieście pięćdziesiąt trzy, dwa, Jezu, dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery dolary za jedną uncję złota. Proszę zobaczyć, jak to wygląda przepięknie na wykresie, tylko proszę zrozumieć, że no, to może wybić jeszcze mocniej. Pamiętajmy, no dzisiaj jest to drogie to złoto. Pamiętajmy w zasadę, kupujemy tanio, sprzedajemy drogo, dzisiaj jest drogo. Pamiętajmy o tym, że ja po raz sto tysięcy razy to powiedziałem, nie namawiam nikogo do kupowania złota, sprzedawania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. To wszystko jest wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe, szanowni państwo. Uczymy się, rozważamy, jak to się robi, jak to się zarabia, jak się nie zarabia, jak można stracić, jak nie stracić, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Każdy podejmuje decyzję na swoje własne ryzyko. Pamiętajmy o tym, że jeżeli ty zyskasz, to się ze mną nie podzielisz, a jak stracisz, no to cóż, ja jestem odpowiedzialny za kogokolwiek decyzję. Szanowni państwo, przechodzimy dalej. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt siedem dolarów za jedną uncję. Weźmiemy wykres miesięczny. Zobaczycie, jaka to jest, jaki to jest wystrzał. Proszę, boom. Proszę zobaczyć, szanowni państwo. Proszę zobaczyć tutaj. Proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Szaleństwo, szaleństwo. dwa tysiące pięćset, o dwa tysiące sześćset dolarów. Pamiętacie Państwo, nie wiem, jeżeli jest tu ktoś, kto ogląda mnie od, od początku, od, od, od dwóch lat, kiedy wystartowałem na YouTube, prawda, i jeżeli jest tu ktoś, kto mnie czyta od tych ponad dziesięciu lat, na Dobry Ruch C O U K, na Know How Insider czy na hot poland kropka p l, prawda, mnie czytał, to yy, wie, że tutaj, szanowni Państwo, widzicie tą kreseczkę, co narysowałem, pisałem ciągle tutaj, pisałem ciągle tutaj, tu, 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 że to jest kwestia czasu właściwie, że no, złoto może przebić bardzo mocno. Dlaczego? Dlatego, że już tutaj widzicie w roku dwa tysiące jedenastym to była ta sama cena, co tutaj przez ten okres tutaj, prawda? Dwa, ta sama cena w dwa tysiące jedenastym, ale w dwa tysiące jedenastym było bardzo mało nadrukowanych dolarów, euro, te kredyty dopiero takie tanie były krótko, prawda, bo to oprocentowanie potem przez te dziesięć lat było prawie zerowe, prawda, i w dolarze, i w euro, to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to już tam nie wspominając, prawda, wtedy wyszły przecież krypto, prawda, te krypto przecież one tak zaćmiły ludziom i, i nieruchomości zaćmiły ludziom, znaczy nieruchomości są dobre w pewnym sensie, prawda, jeżeli się to umie, jeżeli się rozumie, prawda, jeżeli... Jeżeli się to przede wszystkim rozumie i się w ogóle ma na to pieniądze, czas i w ogóle siłę i się to rozumie, bo trzeba to rozumieć, jeżeli chodzi o nieruchomości. No i proszę bardzo, jak to przebiło, prawda? Jak to przebiło. W rzeczywistości trzeba zadać sobie pytanie, co się stanie, jeżeli także funt brytyjski zaraz obniży drastycznie oprocentowanie, jeżeli dolar amerykański obniży oprocentowanie, jeżeli będzie taki sam, szanowni państwo, wystrzał, jeżeli będzie taki sam wystrzał jak dzisiaj, no to można powiedzieć, jeżeli funt brytyjski obniży oprocentowanie i będzie taki sam wystrzał jak od wczoraj z ceny złota przez obniżenie oprocentowania przez funta brytyjskiego, jeżeli za, za funtem brytyjskim pójdzie dolar, ee, <laughs> nie wiem, czy pójdzie złotówka, jaka jeszcze waluta by mogła, no korona czeska mogłaby się jeszcze obniżyć, prawda? No to proszę sobie wyobrazić, że trzy tysiące trzy tysiące czy dwa tysiące dziewięćset, to może być za tydzień, za dwa, jeżeli oni, oni tak nastąpią. Ale pamiętajmy, że jak wzrośnie do dwa tysiące dziewięćset, dzisiaj mamy prawie dwa tysiące sześćset. Jeżeli to wzrośnie do dwa tysiące dziewięćset, szanowni państwo, to jest takie tak wielkie prawdopodobieństwo, że zawali się z powrotem do dwa tysiące czterysta, że się zawali do dwa tysiące trzysta, a jak z powrotem wrzucą oprocentowania, bo jednak za mocno obniżyli, to się zawali do dwa tysiące dwieście, prawda? Więc dlatego się nie kupuje drogo, kupuje się tanio w przestrzeni lat, w przestrzeni co kilka miesięcy, co rok, prawda, małymi sumkami, tak to robią ludzie, prawda? Ja nikogo nie namawiam, żeby kupował tu złoto, nie, no po co? Nie, szanowni państwo, to tylko w wideo edukacyjno-informacyjne pokazujemy, jakie ewentualnie mogą być zyski, prawda, a jakie mogą być straty. No jak ktoś będzie kupował drogo i kupi, wiecie, tutaj do dwa tysiące dziewięćset wywali złoto, no i kupi po dwa tysiące dziewięćset, czy jak wywali do dwa tysiące siedemset i kupi, no i się to złoto zawali do dwa tysiące czterysta, no to będzie trzydzieści procent do tyłu, prawda? Dlatego w złoto się inwestuje po kawałeczku, po kawałeczku, co jakiś czas. W ten sposób to działa, prawda, yy, tak to robią ludzie, prawda, a ten, ci, którzy kupują tanio i sprzedają drogo, to zyskują, ci, którzy kupują drogo i sprzedają tanio, to tracą, prawda, to tak jak z nieruchomościami, prawda, dzisiaj mamy napompowane ceny nieruchomości, kto kupi je drogo, no to traci, prawda, i sprzeda tanio, to straci, prawda. Ale pamiętajmy, że jedną, jedyną dobrą inwestycją nie jest tylko złoto na przykład w Polsce w dzisiejszych czasach. Na przykład jaką dobrą inwestycją w Polsce w danym momencie jest w dzisiejszych czasach? Nadpłata kredytu na przykład. Oczywiście nie namawiam nikogo do nadpłacania kredytu, robienia czegokolwiek ze swoim kredytem, prawda, ze swoimi finansami, to jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne, ale, szanowni państwo, ludzie, którzy nadpłacają wysoko oprocentowane kredyty, mogą bardzo dużo zyskać na nadpłacie, po prostu mniejszych odsetkach w skali dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lat, więc to też jest dobra inwestycja, nawet lepsza niż galopująca cena złota. No bo tutaj to odczujemy od razu, prawda, jeżeli ktoś ma raty i nadpłaci sobie raty kredytu i ma normalny kredyt w normalnym banku, a nie złodziejski kredyt w złodziejskim banku, prawda? No i może robić nadpłaty, no to będzie płacił mniejsze te odsetki, prawda? Jeżeli ma w złodziejskim banku, w który nie pozwala robić nadpłat, bo to złodziejski bank, prawda, w jakimś bantustanie, prawda, gdzie narody są jakimiś pańszczyźnianymi, feudalnymi chłopami, prawda, no to wtedy nie, no ale jeżeli się mieszka w normalnym kraju, gdzie nadpłaty kredytów hipotecznych, prawda, wysoko oprocentowanych są dozwolone i nie dzieje się za to wielka krzywda, prawda, w ogóle się nie dzieje krzywda, bo na przykład w normalnych krajach do dziesięciu procent czy dwudziestu procent kredytu rocznie można nadpłacać bez żadnych, szanowni państwo, dodatkowych opłat i dzięki temu się potem płaci mniejsze odsetki, no ale w takich pańszczyźnianych, feudalnych, takich niewolniczych państwach, prawda, takich, wiecie, takich nieładnych, prawda, niedobrych, prawda, no to nie można, no wtedy się płaci kary, no bo nie można, no, no jak to tak z pańszczyzny się zwolnić, prawda, samemu, tak, nawet jeżeli się ma na to pieniądze. Tak więc, tak to wygląda, szanowni państwo, następne rekordy, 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 rekordy.
Gigantyczny odzew. Jeżeli funt brytyjski obniży, proszę sobie wyobrazić, co będzie, jeżeli funt brytyjski obniży, jeżeli dolar amerykański obniży, po prostu będzie wystrzał, wiecie, do, naprawdę gigantyczny, do dwa tysiące siedemset, dwa tysiące osiemset, bez żadnego problemu. dwa tysiące dziewięćset do trzech tysięcy, do trzech i pół tysiąca nawet będzie mogło wzbić styczeń, luty. I potem jeżeli, jak będą za mocno obniżone te oprocentowania i wtedy zdecydują, jak za mocno będą obniżone te oprocentowania, no to zdecydują je podwyższyć z powrotem, nie wiecie, ludzie sobie zamrożą na niskim oprocentowaniu, prawda, bo teraz się kończą, no bo te, te podwyżki oprocentowania zaczęły iść, do, iść, jak wiecie, dwa lata temu, prawda, rok temu, pirat drzwi, no i teraz ludziom spływają te zamrożone kredyty na dziesięć lat czy na pięć lat, prawda, więc oni, żeby sobie z powrotem zamrozić, to teraz sobie tam obniżyli w euro, prawda, sobie zamrożą, no jak sobie zamrożą, no to potem podwyższą, prawda. Tak może dojść do tego, prawda, że jak za, bo całe lata, pamiętajmy o tym, szanowni państwo, przez całe lata, przez całe dekady oprocentowania różnych różnistych banków, prawda, potraf-, w Polsce potrafiło być oprocentowanie bazowe dwadzieścia procent, no piętnaście procent, tak, no pamiętajmy o tym, że to może spaść, ale zaraz może wzrosnąć. Nie wiemy, co nam świat przyniesie, szanowni państwo. Wiemy jedno, przez tysiące, setki lat złoto zawsze drożało, czasem spada, kto kupi za drogo, za dużo, to straci, a w większości przypadków ci, którzy kupowali tanio, odpowiednio w czasie, rozłożone, w dywersyfikacji, nie za swoje wszystkie pieniądze, tylko za część swoich pieniędzy. Bo pamiętajmy, dywersyfikacja ryzyka jest ważna. Jak troszeczkę tu, troszeczkę tam, troszeczkę tu, troszeczkę tam. Bo jak kupimy wszystko za swoje wszystkie pieniądze i akurat kupimy drogo i to straci pięćdziesiąt procent, to jesteśmy pół do tyłu. Zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, rozpowszechniania tego filmu na swoich wszystkich social mediach. Szanowni Państwo, jest nas ponad jedenaście tysięcy, będzie dziesięć tysięcy, potem będzie sto tysięcy. Jeżeli Państwo nie zasubskrybowali jeszcze, bardzo proszę o subskrypcję. Niech nas będzie dziesięć tysięcy, potem sto tysięcy, potem milion. Bogaćmy się, bogaćmy, bogaćmy, zajmujmy się pieniędzmi, zajmujmy się bogactwem, szanowni. Znaczy się nie, nie namawiam nikogo do zajmowania się pieniędzmi, no to nie można, bo to z, z, nie wolno namawiać do zajmowania się swoich pieniędzmi. W ogóle nie namawiam nikogo do niczego, namawiam do subskrybowania, to jeszcze jest dozwolone. To jeszcze jest, szanowni Państwo, dozwolone. Namawiam do subskrybowania, klikania łapeczek w górę, merytorycznego komentowania. Szanowni Państwo, namawiam do klikania w dzwoneczek notyfikacyjny, bo ze względu na to, iż Państwo tylko i wyłącznie zasubskrybowali, to nie oznacza, że YouTube wyśle Wam powiadomienia o najnowszych produkcjach Sformuła nieruchomości, szanowni Państwo, z mojego kanału YouTube, bo trzeba kliknąć ten dzwoneczek notyfikacyjny, notyfikuj all albo notify, notify all, prawda? No i wtedy YouTube będzie wysyłał powiadomienia o najnowszych produkcjach i nikt nigdy nie przeoczy wtedy, jeżeli YouTube dobrze działa, nie przeoczy żadnej produkcji. I to jest dobre, bo pamiętajmy, że informacja stara to żadna informacja. Informacje szybkie są najszybsze, prawda? A ja próbuję dostarczyć Państwu jak najszybsze informacje, jak najświeższe.
żeby no, informacja nie stała się informacją bezużyteczną. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.